Zarówno matka, jak i ojciec pili. Pili dużo, pili bardzo dużo. Ojciec zresztą bił matkę często, znikał na tydzień, potem się zjawiał, potem znikał, potem się zjawiał. Oni albo grali, albo chlali, albo no, nic ważnego nie robili, tak naprawdę. Nie miałem z kim pogadać. I w pewnym momencie nagle go nie było. I myślałem, że jest spokój, że no, okej, okay, coś się unormowało, tak? No, matka czasem zachleje się, ale już się nie bije, przynajmniej z ojcem. Ktoś dzwoni domofonem, i matka odbiera. Mówi, że policja. Matka była pijana wtedy, więc trafiła na wyższe No a ja, jako że nie miał kto ze mną zostać, dosta trafiłem do domu dziecka. Ojciec, nie wiadomo co, nie wiadomo gdzie, no więc później dowiedziałem się, że ojciec się zabił. Naprzeciwko mojej podstawówki był hostel. Jeszcze chodziłem do tej podstawówki i się dowiedziałem, że tam w tym hostelu ponoć się powiesił, więc... Matka była alkoholiczką, a gdy przechlała mieszkania i zasadniczo trafiła na bruk. I chyba o czwartej rano znaleźli ją martwą pod Biblioteką Raczyńskich w Poznaniu, to jest same centrum miasta. Teraz jestem w stanie sobie uświadomić, że po prostu wybrała alkohol zamiast mnie. Ale no, wtedy miałem takie wrażenie, że to jest moja wina. Pamiętam, jak byłem dzieciakiem i leżałem. I sobie myślałem, że pójdę do każdego sklepu, gdzie sprzedałem alkohol w Poznaniu. Pokażę im jej zdjęcie i powiem, że mam je mi sprzedawać alkoholu. To był ten początek, którego zresztą tak strasznie się bałem, bo poznawałem absolutnie nowych ludzi, z którymi poznawałem sposoby radzenia sobie z życiem, można by powiedzieć. Szkolenia miękkie pozwoliły nam poradzić sobie z różnymi rzeczami stresowymi e, dotyczącymi chociażby rozmowy o pracy, ale też samego siebie jakiegoś takiego codziennego życia. E, rozmawiać z ludźmi też poniekąd, właśnie u moich rówieśników. W domach dziecka to bardzo często zanika, nie potrafią ze sobą rozmawiać, co jest problematyczne momencie, gdy dostałem tą rozmowę kwalifikacyjną, to już na tym poziomie mogłem polec. Przecież ta rozmowa kwalifikacyjna była dokładna, co pan chce dalej robić, gdzie pan chce się rozwijać i tak dalej. To Pełno pytań było, jakbym ja tego wcześniej nie przerobił z kimś, to prawdopodobnie bym wykitował, a powiedzmy sobie, że no, nie jestem aż taki stresowy. Tak? Jeżeli przyszedłbym na zmarszu bez żadnego takiego przygotowania właśnie przez kursy fundacyjne, to nie wiem, czy bym sobie poradził. Moim, powiedzmy sobie, że marzeniem jest... W miarę stabilne życie i tyle, bo tak naprawdę to jest największe szczęście, jakie człowiek może mieć. Jeżeli ja bym miał żal, to do kogo i o co? No do matki, że zachorowała. Do ojca, że miał ze sobą problem, nie umiał sobie poradzić? Czy, czy człowiek może mieć prawo, żeby mieć żal do drugiego człowieka o coś takiego? Jakby nie wydaje mi się, żebym po prostu miał do kogo, do świata, że nie poszło mi za dobrze. Przecież jestem teraz w takiej sytuacji, w której wiele osób chciałoby być.